Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only 18 years deep and now we're getting started.
Hej, cześć, witajcie w Minecrafcie 1.7, 1.7.3 nawet. Kropka. Czemu ja kropkuję? Dlaczego gram na tym Minecrafcie? Ponieważ to jest jedna z lepszych starych wersji, w którą można fajnie pograć. Nie ma tyle bugów. Stare czasy dobrze się przypominają. Już pamiętam, że na tej serii, na tej wersji zacząłem nagrywać właśnie. I ta seria będzie tak prowadzona. Ponieważ jeszcze nie mam serii takiej stałej, którą mogę tak, nie wiem, codziennie albo co 2 dni wrzucać, tylko dlatego też jest tak mało odcinków. Pomyślałem, że taka seria będzie dobra, ale co to nie będzie taka zwykła seria na Minecrafcie 1.7. Cicho tam. Będzie to tak, najpierw gram trochę singla, później dołącza się do mnie Proxor92, pewnie go znacie z live'ów albo z poprzednich odcinków, jak na przykład z Minecraft Multiplayer na modach. I właśnie, będzie później po paru odcinkach, albo może już w następnym odcinek na multiplayer z tego właśnie save'a, który ja tutaj sobie zbuduję. Następnie, jak już będzie Minecraft Multiplayer, dodamy oczywiście jeszcze mody na Minecrafta i będzie to Minecraft 1.7 na modach. Trochę później może jeszcze jakąś osobę zaprosimy i będzie fajnie. Popatrzcie, wygenerowałem po prostu sobie nowy save, czyli w ogóle żadnego seeda nie wpisywałem ani nic i patrzcie, jak ten 1.7 jest fajny. Jak tu w ogóle fajnie coś tam, gdzieś tam. No, chodź kurko. A skór jeszcze na tej wersji nie wypada jedzenie, ponieważ to jedzenie nie jest aż tak potrzebne jak na jakim gramy tym. Easy, okej, na razie niech będzie easy. Nie jest tak aż potrzebne jak na 1.8 lub 1.4. Oczywiście mówię o tych nowszych wersjach, o tych pełnych, ponieważ nie ma tu, jak widzicie, paska głodu. Kiedyś nie było paska głodu, tylko był pasek życia i jak się zje jedno, to po prostu jedzenie to po prostu odnawia się życie. Chodź tu, krówko, do mnie, chodź, będzie wolno. I tak, po pierwsze, co, nie chciałem wam, no nie ma mięsa. Krowa nie daje teraz mięsa, zapomniałem, fuck. Teraz świnia tylko daje mięso, czyli tam są świnki. O, Jak ja cię kocham. I stary gravel też jest oczywiście. Patrzcie, jak to się wszystko ładnie generuje. Tu nie jest już ta wersja. Tamta wersja to nie, nie, no jakie pięknie, nie, ja nie wytrzymię. To jest coś. Ja nie, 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 nie. Generator map akurat mogli zostawić z Minecrafta 1.7, bo to była czysta epickość. I patrzcie, klik i mamy już, nie musimy czekać, aż zjemy, tylko po prostu klikamy. Tak, tu już owce były na nożyczki, czyli nie można było raz kliknąć i nie wylatywała z niej wełna, ale z poprzednich wersji tak 1.6 chyba tak było i już trawa jest tak, ale wszystko inne jest fajnie po staremu. Jak tą górę chcę oświetlić, jak tą górę chcę oświetlić. Trzcina, przyda się na coś. No zobacz, ja to nie lubię nocy, tu nie ma oświetlenia, nie ma nocy. Ej, ale myślicie, że mnie tu coś może złapać? Czy myślicie, że może mnie tutaj coś złapać? Czy tak myślicie? Jaskinia. To może zróbmy sobie najpierw workbench i tak dalej. O nie! Jej! Wezmę inną myszkę. Ta ciszej chodzi. Ale skrzypi. Mniejsza. No. Proszę państwa, co my robimy tu? Fuck, nie skrzyp. Wszystkie mi jakąś głośno chodzą. Czas zrobić takie coś. W ogóle niedługo święta, nie? Święta, święta i po świętach. Mieczyk. Dobra, wolę już tą. Mieczyk. Cicho tam, papuga, bo cię normalnie chyba wykastruję. Mieczyk, kilofik, żeby był na mieczyk. Nie, mieczyk nie będzie. Szybko, bo nic zapewne nie widzicie. Nie dziwię się wam. Ale co ja... A nie, musimy dużo dosyć nazbierać tego. Tak 9 gdzieś. Ponieważ... Fuck, no idź mi, gravelu głupi. Jesteś ładnie wyglądasz, ale jesteś głupi. Nic nie widzicie, nie? A teraz nie można sobie rozświetlić. <laughs> Fajnie. Chociaż fajnie czy nie. Już robię pochodnie. Momentu mori. Momentu mori. Momentu. Tu widzicie już trochę. Co ja chcę zrobić? Ja chcę zrobić takie coś. Tak. Tak o. Tak o. Tak o. Nie, nie tak. Jest. Ale ciemno, Boże święty. Nie ma tu opcji, żeby rozświetlić sobie. Tylko są opcje takie bardziej podstawowe. Dawaj, dawaj węgiel. Teraz robię węgiel drzewny. Jeżeli ktoś by nie wiedział tam, jak się robi, chociaż wątpię, to właśnie przetapiając No. A ja mogłem E sobie po prostu tworzyć. Tak. Kiedyś to było na I otwierane, ale to no, większość z was wie. Już rozświetlam drogę nam. Rozświetlam różkę wszystkim. Rozświetlam, nic nie widzę. To nie, pochodnie mi się skończyły, dawaj. No i rozświetlam drogę nam. Drogę do szczęścia i pomyślności. O, no to co, widzimy się tak bardziej rano chyba, nie? Tu mi się trochę przepali. Okej, no to dziwne, tam jest pająk, tak. Już chciałem mówić, że nie ma żadnych potworków. No, a więc do rana. Nie. Wstaje dzień, wstaje dzień. Dobra. <coughs> Wstał dzień. Wykopałem sobie trochę węgla. Co, ale... Kole, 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 kole. Katują koty. Tu był węgiel, wiecie? Tutaj o właśnie. O, mamma mia, lecimy do... Czyli tak, lecimy szybko, by zrobić żmijo. Wykopałem też chyba trochę kobla. Czy tak? 30 aż. Proszę, proszę, proszę. Przed chwilą mnie w ogóle szkielet chciał zaatakować, ale nie, ja mówię, nie, no co, stary, idziemy na wódę i lecimy, a nie tam będziesz się pracą zajmował, jakieś straszenie ludzi. Czyli tak, szukamy miejsca, gdzie mógłbym się osiedlić. A ja już wiem gdzie. Już wiem gdzie. Wiecie gdzie? Tam, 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 na tej całej górze. Tej całej górze, motherfucker bitch. Dobra, Krówka. Świnki też. Świnio, świnio, chodź do mnie. Ja ci prawie nic nie zrobię. Dobra. A w ogóle potrzeba nam trochę jedzenia, to trzeba je zabić. Czyli tak, pierwszym modem, który będzie tam później wgrany na multiplayer, będzie to Mo Creatures. Mo Creatures. Wszyscy chyba to znają, bo jak można tego moda nie znać? No chyba, że jest ktoś naprawdę nowy. I jeszcze co mi się bardzo podoba w tej wersji, trawa jest taka wszędzie zielona, a nie jakiś ponura, jakaś tam, gdzieś tam, wiecie, taki tam. No tam jest w ogóle zima też jest ładnie, ale w zimie jest brzydko, dlatego jest tam ładnie. Chyba wiecie, o czym mówię, prawda? Jest tu coś jeszcze? Halo? Halo? Czy mnie ktoś słyszy? Czy mnie nikt nie słyszy? Ale może mnie ktoś słyszy? Halo, halo, halo. <clears throat> Dobra, mamy wejście na górę, nie trzeba się wspinać po klocek po klocku, przecież nic. I tak, powiem wam historię mojego życia. Dawno, dawno temu. Wiecie, w ogóle, wiecie jak ja zacząłem kręcić? <clears throat> Jak zaczęliśmy, ja i Proxor w sumie kręcić i tam jeszcze jeden kolega. Najpierw mieliśmy we trójkę taki wspólny kanał Angular Minecraft. I później tak jakoś najpierw zaczęliśmy mieliśmy nagrywać pierwszy nasz odcinek i przygotowywaliśmy się do niego 4 godziny. Tak, 4 godziny, ale ładnie. 4 godziny i nie nagraliśmy w tym samym dniu. Później udało nam się nagrać odcinek. I tak, nagrywał nas trzeci kolega, ponieważ ja miałem wtedy bardzo słabego kompa. A tamten drugi kolega, nie pamiętam dlaczego on nie nagrywał w sumie wtedy. A on miał dosyć dobrego kompa. Ale ten nasz drugi kolega, który się nazywał Szymon, nagrywał. I tak, <laughs> wtedy jeszcze byliśmy tacy, wiecie, nie umieliśmy za bardzo nagrywać. I po prostu ten Szymon nagrywał dźwięk, nasz dźwięk z swoich głośników. Miał włączone głośniki. On myślał, że po prostu, on myślał, że normalnie z komputera to, ale nagrywa, ale po prostu źle, coś u niego źle szwankowało. No tak, nagraliśmy tam 2 odcinki, 3 w sumie, które są dalej, ale na prywatnym, na tamtym kanale Angular Minecraft. W sumie mogę je dać na niepubliczny i dać do opisu tego filmu, co to za <laughs> seria w ogóle była. To większość rzeczy robiliśmy poza odcinkiem, ponieważ nie wiem dlaczego. I to właśnie graliśmy, jak dobrze pamiętam, na wersji 1.7.3, właśnie ta nasza najukochańsza seria. Później postanowiliśmy, że zrobimy jednak nowy początek, czyli znaleźliśmy ładnego seeda w Minecrafcie, znaczy na internecie do Minecrafta. I postanowiliśmy, że zrobimy tam ładne takie góry nam się wygenerowały, nawet tu też bardzo ładne są, ale tu seeda akurat nie używałem. A się tak trafiło, że akurat ładne górki mam. I to było opowieści z Minecrafta. I to był sezon pierwszy, tak? Bardzo fajnie mi się... I to nagrywał Proxor właśnie. Bardzo fajnie mi się... Nam się w sumie robiło tą serię. Później, nie wiem, tam z Proxorem się jakoś pokłóciliśmy o coś. Ale to jeszcze później nagrywaliśmy tam pre-release'y. Ale opowieści z Minecrafta. Ostatni odcinek właśnie opowieści z Minecrafta zrobiliśmy. To był 7. chyba odcinek.
To był siódmy odcinek i to był z modem Mo Creatures. Mieliśmy później iść tam do Netheru, ale nie poszliśmy. A może jednak poszliśmy? Nie, mieliśmy coś z Netherem robić, może pomieszczenie do Netheru i coś tam było. I później tam wychodziły te pre-release'y Minecraft 1.8, ale to jeszcze, nie, jeszcze wcześniej, nie, dobrze, dobrze, ja się miotam, wiem, bo nie umiem mówić. Czemu ja nie umiem mówić? Nie, nie wiem, o, ale ładnie tam, o, ale żem wybrał, wygenerował mi się ten świat. Seed, nie ma seeda, musicie z kordu wziąć, kiedyś nie było jeszcze seeda, napisu seed. No i tak, tutaj się gdzieś osiedlę. A później jeszcze z tym Proxorem robiłem opowieść, nie. Ach, fuck. Nie pamiętam. Opuszczona wyspa, jakoś tak, to też pierwszy odcinek też ma tam. I to był pierwszy odcinek i tak właśnie zakończyliśmy opowieści z Minecrafta. Chcieliśmy jakiś nowy sezon zrobić i to był opowieści z Minecrafta niby sezon drugi, ale naprawdę to było Minecraft Opuszczona Wyspa i na początku tej opuszczonej wyspy byliśmy jeszcze na save'ie z Minecrafta tego pierwszego, znaczy z opowieści z Minecraft. Sorry, chory jestem trochę. Tak, na mózg. I ta pierwszy odcinek nawet dużo ma wyświetleń, bo ponad 100 tysięcy. Później jakoś tam robiliśmy przegląd pre-release'ów, które też tam nie mają mało wyświetleń, po 50 tysięcy, i z czego jestem zadowolony. Później zaczęliśmy kręcić... Już w sumie nie pamiętam. A jeszcze w trakcie, gdy trwał sezon pierwszy opowieści z Minecraft, nagrywaliśmy również serie fabularne, takie jak Minecraft Bezbronni, Minecraft Rec, Rec, jak tam kto chce sobie mówić. Fuck, czemu mi nagrywa w 150 FPS-ów? Nastawiłem na 60. Nawet na 50. No i tak jakoś poszło, to nie wiem, taka mała historia skrócona i takie motaniem, ale tak jakoś było. A gram od wersji 1, beta 1.1, tak to była moja pierwsza wersja. Wersja z Minecrafta, która jakoś tam poszła. Znaczy jakoś mnie wciągnęła.
No, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. No, w sumie to koniec mamy pierwszego odcinka. Oczywiście mamy już jakąś taką miejscówkę, na którą możemy później się wybudować ładnie domek. Może już następny odcinek będzie z Proxorem właśnie, a może jeszcze z jakimś innym gościem, ale Proxor to będzie na pewno stały gość. Gość, nie będzie gość, bo on będzie również serię swoją nagrywał na swój kanał, który nazywa się Proxor92. No i co? O, gruba ta chmura. Dobra, no więc dziękuję serdecznie do oglądania i chciałbym jeszcze wam tylko podziękować za te 350 łapek, które były ostatnio pod Minecraft Survival Games. Tak, okej, to na tyle. Chmurka sobie leci. Jest F8. Takie... Tu jest takie szybsze F8, no ale mniejsza. Dzięki!